Witamy z Koczin, miasta, które nazywane jest perłą Morza Arabskiego, a także jest to nasz główny cel podróży do Indii.
Znajdujemy się na placu Vasco da Gamy. A dlaczego Vasco da Gamy? Niebawem się dowiecie, bo Koczin to miasto z bardzo ciekawą historią. Znajdujemy się w Kochi, na południu Indii. Chociaż architektura nie przypomina Indii, jest ona postkolonialna, portugalska i właśnie holenderska. I tutaj w Królowej Morza Arabskiego Holendrzy uczynili drugą komandorię, drugą najważniejszą azjatycką swoją stolicę handlową obok indonezyjskiej Dżakarty, czyli Batawii. I tutaj handlowali herbatą, goździkami, kardamonem i kontrolowali szlaki południowej Azji.
Holendrzy zawsze z zazdrością patrzyli na portugalskie kolonie, aż w końcu przejęli je na cały siedemnasty i osiemnasty wiek. Większość Portugalczyków wówczas wróciła do Europy, a część przeniosła się na północ, do Goa. Wbrew powszechnie panującej opinii, nie Portugalczycy przynieśli do Kerali chrześcijaństwo, a sam święty Tomasz, który przybył tutaj już w pierwszym wieku. Sam Kościół katolicki jest prężny tutaj w tym miejscu. E, istnieje tu bardzo dużo kościołów, a ten widoczny za nami, kościół świętego Franciszka Ksawerego, to miejsce, gdzie kiedyś, e, spoczywały prochy największego portugalskiego podróżnika i odkrywcy Vasco da Gama. Po utracie tych terenów przez Portugalczyków jego prochy zostały przeniesione do Lizbony.
Albo na przykład ta katedra Świętego Krzyża, która stała tu już od szesnastego wieku. A co pozostało po Holendrach? O, na przykład ten cmentarz stary, siedemnastowieczny, e, urokliwy. Zresztą w większości dawnych kolonii holenderskich cmentarze to te miejsca, które ostały się do czasów dzisiejszych.
Portugalczycy przybyli na wybrzeże malabarskie pod koniec piętnastego wieku. Wybudowali tutaj mnóstwo willi, mnóstwo fortów, pałaców. Jednym z nich jest ten widoczny za naszymi plecami, pałac Mattancherry, który został wybudowany przez Portugalczyków po to, żeby przekupić miejscowego radżę. Dzisiaj nazywany jest ten pałac pałacem holenderskim, Dutch Palace, dlatego że w tysiąc sześćset sześćdziesiątym trzecim roku, kiedy Holendrzy przybyli tutaj właśnie, zagarnęli ten pałac, podobnie zresztą jak większość wybrzeża malabarskiego.
I odtąd właśnie Kochi stało się obok Batawii, czyli dzisiejszej Dżakarty, drugą stolicą azjatycką włości Kompanii Wschodnioindyjskiej, holenderskiej, która ta część była zarządzana z tamtej wyspy, to jest Bolgatty Island, gdzie znajdował się pałac gubernatora holenderskiego. W przeciwieństwie do tego pałacu, o którym Ania mówiła, też holenderskiego, ale on nie pełnił takiej roli. Tutaj przy jednej z uliczek zachodzimy i widzimy przepiękny dziedziniec Pepper House. Kiedyś to miejsce tętniło życiem. Tutaj bogaty właściciel portugalski, a potem holenderski trzymał większość koczińskiego pieprzu, czyli najdroższej przyprawy, którą właśnie tam z prywatnego doku widzianego za tym przejściem wysyłał w świat. Koczin przez wieki bogacił się na handlu przyprawami, gałką muszkatałową, goździkami, pieprzem, czyli czarnym złotem. I wszyscy chcieli w tak bogatym mieście mieszkać. Był bramą do południowych Indii, otoczony przez Królestwo Zamorynu i do bogatego miasta zjeżdżali kupcy z całego świata. Wykształciły się tutaj dzielnice imigranckie wręcz, chińska, arabska i żydowska. Żydzi już w pierwszym wieku przybyli tutaj i właśnie znajdujemy się w takiej pozostałości po dzielnicy żydowskiej z wieżą zegarową przylegającą do synagogi Pradeshi. No i ta właśnie synagoga, której nie można w środku kręcić, wraz z przyległym niedaleko kirkutem, prawdziwym kirkutem żydowskim, zabytkowym. To są dwa największe ślady po dawnej społeczności tutejszych keralskich Żydów, którzy we większości już wrócili do Izraela oczywiście. A co zostało po Chińczykach w takim razie? A na przykład te sieci rybackie, gigantyczne, nietypowe, tylko tu występujące. Podobno kilka wieków temu e, dużo imigrantów z Chin, z dworu Kubilaj Chana, którzy przybyli do Kochi, które było taką bramą łączącą wschód z zachodem, właśnie zastosowali tą technologię, która dzisiaj została w takiej formie i jest niebywałą atrakcją turystyczną. Choć no nie wygląda jakoś super pięknie. A tu ciekawostka, na naszych oczach spadło stare dwustuletnie drzewo i zerwało kilka linii elektrycznych. No i oczywiście gigantyczne poruszenie w mieście.